Witam, ja jestem MamuteK i dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta na starej wersji, jak to widzicie, 1.6.2 w retro stylu. Ale to nie będzie zwykły Minecraft, tylko Minecraft Hardcore. Czyli jeżeli raz zginiemy, usuwamy świat i koniec. Wiadomo, będzie wiele podejść. Pewnie tak, pewnie nie, choć nie jestem pewien. Może. Ale najpierw nazwijmy nasz świat. Nazwiemy go Hardkorowy. Hardkorowy co? Koksu? Nie. <laughs> Hardkorowy może... Hardkorowy pokój. Nie wiem. Hardkorowy pokój. Tak zróbmy. Więc załaduje nam świat. Zaczniemy od podstaw, czyli wiadomo, drewno, kamień i tak dalej. Jesteśmy, ogólnie skina nie mam, bo wiadomo, to jest stara wersja, to na niej już skiny nie działają. Jak widzicie, czekajcie, może trochę sobie, nie no, mamy na far, wszystko jest dobrze. Dodajmy fast grafikę, żeby lepiej to jakoś na YouTubie było. No to tak, podchodzimy do drzewa, rozwalamy drzewko. Pierwsze drzewko zostaje w naszych rączkach właśnie niszczone przez nasze ręce. Jedną rękę, bo drugiej jeszcze nie używaliśmy <laughs> w tej wersji. No i pierwsze drzewko jest za nami. Stwórzmy sobie szybko crafting, patyczki, tego nie chciałem, o. I uwaga, pierwszy kilof. Bum. Mamy pierwszy kilof. Idziemy kopać. W ogóle nie wiem, czemu achievementy mi się nie pojawiają. Może miałem porobione już tu achievementy. No, chyba kiedyś miałem. Więc sobie w ogóle muszę sprawdzić, czy chyba mam za głośno. Więc poczekajcie. Wiem, że teraz będzie trochę głupio widać tego Minecrafta, ale cóż, nie poradzę nic na to. Więc tak, jeżeli chodzi o tą serię z hardcora, ona nie będzie w ogóle montowana, będzie bez montażu, ponieważ nie chce mi się wycinać jakichś kawałków, nie wiem gdzie, po prostu nic się nie dzieje i gadam tylko jak idiota.
Bo po prostu, no tak zadecydowałem taki po prostu. I koniec. Tak powiedziałem i nie koniec. Chwileczkę. O, mamy siekierkę, mamy kilof. Możemy nasz pierwszy miecz stworzyć. Oczywiście trzeba jeszcze drewniany miecz stworzyć, bo się gra zesra, że nie mamy achievementa. Oczywiście ten miecz będzie jako początkowy, ten będzie później. Możemy robić to. Sojusz. Możemy pokazywać sojusz, więc to jest ciekawą opcją, która była w starej wersji Minecrafta, teraz ją zepsuli totalnie i nie możesz pokazywać sojuszu, bo kuźwa tarczę dodali. A tak to pokazywałeś sojusz i to fajnie wyglądało. O, krówka. Widzę krowę. New challenger approaching, krowa. Na dwa hity. Na dwa hity. Ogólnie to będę musiał uważać z jedzeniem bardzo, bo wiadomo, hardcore, najtrudniejsza wersja. Znaczy najtrudniejszy tryb. Znaczy trybem tego się nie nazywa, ale no taki challenge jakby. Więc, który jest najtrudniejszym prawie challenge'em w tej grze. Oczywiście wiele youtuberów, na przykład Philza, zagraniczny youtuber, w tym hardkorze to grał wiele lat i no jest bogiem tego hardcora. My też postaramy się zostać bogiem tego hardcora. Nie wiem, jak tego dokonam, ale jakoś tego dokonam. Bo moim zdaniem hardcore to nie jest jakaś taka trudna rzecz. Po prostu musisz bardzo kryć dupę, żebyś nie umarł od byle jakiego szkieleta albo creepera. A i trzeba mieć na uwadze to, że creepery mocniej wybuchają, bo wiadomo, wszystko zależało od ustawień difficulty. Jeżeli miałeś difficulty na easy, to creeper wybuchał, nie wiem, jakąś taką dziurkę małą, na medium może taką, na hard troszkę jeszcze większą, głębszą. A na hardkorze, czyli z hardem właśnie będą te najmocniejsze dziurki wysadzane przez creepera. Ogólnie mało przełykam ślinę, więc możecie słyszeć tak, jakbym tak, nie wiem, mlaskał, nie? Bo to ogólnie zawsze tak mam, jak prowadzę długą rozmowę czy coś takiego, więc nie przejmujcie się, trzeba się do tego po prostu przyzwyczaić. Ja też się muszę przyzwyczaić do YouTube'a, bo ci, co wiedzą, moi starzy subskrybenci, ci, co wiedzą, to wiedzą, że kiedyś miałem inną nazwę kanału, robiłem praktycznie podobne rzeczy Tylko no nie miałem serii survival nigdy. O, glina. Najbardziej rzadki surowiec w tych latach. Oj, zobaczcie, tylko 3 złoża? O, cholera, więcej gliny, ty. To jest wszystko glina. O, to możemy mieć ten domek z gliny. Znaczy, nie z gliny, Boże, przepraszam. Z tego, z cegły. Jak będziemy mieli tego piec, to możemy zrobić to na cegłę. Mieć cegłówki. Dobra, no to super. Mamy świetnie na cegiełki porobiony. Tutaj widać, że świat nam sprzyja. Nawet seeda nie wpisywałem, a już mi się podoba ten świat. O, czyżby coś tutaj... A, i trzeba uważać z pływaniem. Bo chyba w tej wersji, jak dostawałeś obrażenia pod wodą, to cię cofało. Albo to inna wersja, starsza jeszcze. No, w każdym razie, któraś z tych wersji. Po prostu trudno się wypływa i trzeba mieć się na baczności z tym wypływaniem. Tu jeszcze jest. Okej, czy coś jeszcze? Nie. No to super. Mamy stak. Prawie 2 staki. Więc tak. Wracając do tematu kanału. Większość moich starych właśnie subskrybentów i taki mój jakby fan numer 1, którego pozdrawiam. Pewnie wie on o kogo chodzi. Co? Co ja właśnie gadam? Pewnie on wie, że chodzi o niego, a nie wie, o kogo chodzi. Co ja gadam? Boże święty. Jestem nieprzyzwyczajony do nagrywania znowu. Znowu moja morda mówi głupie rzeczy zamiast tych mądrych. Ale to już się przyjmuje na moim kanale. Po prostu debil na kanale się znalazł. To nie jest jakieś, wiecie, TV gry wybitne i kuźwa muzyka, nie zagłuszaj mnie. To nie jest jakieś, wiecie, wybitne TV gry, które, nie wiem, wiedzą co gadać. <laughs> Nie, tu macie jednego chłopa, który zagada, bo gada. Bo robi filmiki na YouTubie, bo chce być miłym twórcą, który robi miłe filmiki na YouTubie, który nie przeklina. Tak, jak widzicie, staram się nie przeklinać. Mam nadzieję, że to nie przeklinanie mi wyjdzie, że content będzie dość dobry. Wiem, że przekleństwa, haha, dobre to jest i tak dalej, bo to śmieszne, że ktoś przeklnie. Ale moim zdaniem to jest nic nie warte. Niby mądrzy ludzie przeklinają, ale jakoś patologia nie jest mądra. <laughs> No ale cóż. Cóż, cóż, cóż. Tacy są już ludzie. Widzę tu w ogóle kolejne krowy. Tu jedna na drzewie się głupio podziała. Gdzie ty? Ty no głupie trzy na drzewie. Ta jeszcze skoczyła z drzewa, suicide'a wali. O, koniki są. To zaraz do koników możemy pójść. Pieczek mi padł. Mój zapas, mój startowy miecz. Widzę owce tam. Więc będziemy mogli stworzyć łóżka. Tylko najpierw dogonię tą krowę. Nie chcę tracić, bo nie chcę tracić sprinta. I co ty tak biegniesz? No. Ty cholero jedna. Nie biegaj mi tak. Dawaj mi tu. Owca numer 1. Owca numer 2. Owca numer 3. Owca numer 4. Robimy masowe mordy. I owca numer 5. Masowe mordy dokonane. Oj, sprinta włączyłem na chwilę. Co? A jak ty to żeś zrobiła, kochana? Co ty żeś tu zrobiła? Marianna. Marianna tu się zablokowała. Ale Marianny już nie ma. Krówka. I krówka. I krówka dostała po łbie. O, świnki. Jak świetnie. U, <gasps> ta dziurka fajnie wygląda, ale niestety ma zakończenie tam. Chociaż to fajnie wygląda na jakiś taki, nie wiem, początkowy domek. Ale na razie chyba nie będę chciał mieszkać w lepiance z dirta, takiej dziurze po prostu z dirtem. Bo no nieestetycznie by to wyglądało na moje oczekiwania tego świata. O, znaleźliśmy najbardziej lagowany kiedyś biom. Tak zwany biom dżunglowy. Więc tak, w dżunglowy mamy tutaj... Oj, przepraszam, telefon. O cholera, poczekajcie. Muszę podładować <laughs> telefon. Ajajaj. Dobrze, telefon podłączony. <laughs> Możemy wrócić. Patrzę, 19%, więc już pomyślałem, oho, trzeba. Noc się zbliża. To nie będzie dobre. Bo jak się noc zbliża, to się potwory zbliżają. I czy ja widzę dungeon? Czy to drzewo z daleka? Nie, to drzewo z daleka. Myślałem, że to dungeon jest, bo mgła była taka... Ocelot jest. W ogóle zobaczcie, tu mamy jeziorko, tu mamy jeziorko, tu można całkiem fajny wodospad na przykład zrobić. Że tutaj i to odgrodzić do tego i zrobić z tego wodospad. Dobra, tutaj możemy się osiedlić na razie. Na tych drzewach, więc stawiamy crafting. Zróbmy sobie piec. I przepalmy sobie żarcie. Przy okazji zdobędę trochę drewna.
Na przykład to drzewo zniszczę, bo jest dość małe, więc szybko się rozwali. A później jakoś jeszcze pokombinujemy kolejne rzeczy. I możemy stworzyć jeszcze łóżko. Oj. No raczej kanapy nie chcę tworzyć, tylko łóżko. O, dziękuję. I łóżeczko postawię sobie. O. O, nie mogę na liść tu postawić, jak jest jeden. Cholera jasna. Tutaj. No i dobranoc. Pierwszy dzień mija. Bum. Wstaje nowy dzień. Nic się chyba nie zrespiło, miejmy nadzieję. Widzę, że są pustki tutaj. Więc to chyba dobry znak. Zjedzmy sobie mięsko. I widzę tutaj kolejny cocoa beans. Kakałko. Daj mi to kakałko. Dziękuję. Co się lampisz? Co się lampisz tam w tle? Ja cię widzę. Gdzieś mi tu krowa łazi pod tym. A, nie będę jej gonił. Jeszcze się przestraszy bidulka. Okej. Okej. Co my tu możemy... Dobra. Może spróbujmy zrobić ten wodospad. Ten wodospad mi jakoś tak ciekawie przypada do gustu, bo jakoś tak to nie mogę się nacieszyć tym, że znalazłem coś tak pięknego tutaj. Mogę z tego zrobić coś serio fajnego. Więc zaczynamy. O, chyba spada, płynie. Nie płynie i ała, dostałem. Weź mi to. O, tu ciemno jest. Okej, czy coś tutaj ten tego? Coś tu ten tego, tamtego? Nie, i chyba ktoś wrócił do domu, więc super. Znaczy nie super, bo zaraz będzie, a co robisz? A ja powiem, a let's play Minecraft. A oni takie, a po co? A ja powiem, a żebyś miał pytanie, czy miała, bo nie wiem kto wbije. O, jabłuszko, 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 mamy jabłuszko. No i super, mamy jabłuszko. Teraz tak, musimy przeczyścić te liście, bo no co jak co, ale te liście mega przeszkadzają. I jakoś ich tu nie chcę na swojej drodze, więc uciekać mi stąd wy wredne liście. Uciekać mi stąd już. Raz, dwa, trzy, znikasz ty. Bum. Tutaj musimy zrobić taki jakby pagórek lekki, żeby to nie wyglądało jakby, nie wiem, tu, no nie wiem, jakby to pies z pyska wypluł. Tylko to musi ładnie wyglądać. Więc zróbmy to tak.
I chyba... Nie, czekajcie. Zrobimy to tak. Tutaj tak. O, i to będzie fajnie wyglądać. To będzie fajnie wyglądać. Bo ogólnie ten... Okej. Mamy tu wodospad. Znaczy, jeszcze to wodospadem nie można nazwać, ale teraz chyba będzie. To tak miało być. Ja obiecuję. Nie, no to tak nie miało być, no. Czy ja nie umiem w architekturę znowu? A może to woda tak słabo płynie? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie płyń mi tu. Franek. Uspokój się. Czemu wodę nazwałem Franek? Co jest ze mną nie tak? Nieważne. To nie ja się pytam. Oho. Mamy gościa. Moja siostra się budzi. Przebudza się, znaczy się. Więc... O, jednak ucichło. No to całe szczęście, że ucichło. Raczej byście nie chcieli słyszeć mojej siostry drącej się na cały pokój, bo się tylko przebudziła. No ja też bym nie chciał słyszeć. Trzecim tutaj. Przecież to jest całe krzywe. I teraz będzie proste. No bo to jest całe krzywe, o Boże. A ja się zastanawiam, czemu to tak krzywo idzie. A to całe jest krzywe. Okej, I guess, że się naprawiło wszystko i jest cicho. Znaczy, miejmy taką nadzieję, że jest cicho. O, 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 o. I taki oto wodospad miałem na myśli. Dobra, zróbmy to tak. No. Powiedzmy, że taki wodospad mógł to by być. Nie, dobra, to jest brzydki wodospad. Zobaczcie, tu znowu nie płynie, nie wiem czemu. Czekaj, a jeżeli by to zamurować, w ogóle tutaj. Tu jest... Cholera jasna, tu jest krzywe, tu jest krzywe. O! To tak powinno być. Oj no. Ach, cholera jasna, nie mogę wypłynąć.
Still we got the problem. Dobra, piasek użyjmy. Piasek mi w tym pomoże. No i zobaczcie, i teraz mamy ładny wodospad. Ustawiamy tutaj piasek, żeby nie było podejrzeń, że coś tu się stało. Bo się tu nic nie stało. To jest tylko taki dziwny krajobraz. O, pięknie. O, naprawione. I mamy wodospad. No i od razu lepiej to wygląda. Trochę się z tym męczyliśmy, ale wiadomo, efekt końcowy jest chyba, no moim zdaniem efekt końcowy jest świetny. I mi przypada to do gustu. Zróbmy... Nie, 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 nie. Zróbmy to tak, zróbmy to tak i zróbmy to tak. No. I na dół plum. O, no i teraz to wygląda jak wodospad. Bo tak to wyglądało jak, nie wiem, jakby ta woda, nie wiem, co ona by robiła za breakdance'a, ale teraz to wygląda jak porządny wodospad. No zobaczcie, lepiej taki mieć widok niż po prostu tu jedno bajorko, tu drugie bajorko. Taki widok jest przepiękny. Ogólnie widzę, że mamy 20 minut, znaczy już 21 minut, więc nie wiem, co robić, więc niszczymy drzewo i postawimy może domek na drzewie. <laughs> Wiem, to głupi trochę pomysł, sobie postawić domek na drzewie, no ale za niedługo będziemy kończyć ten odcinek, bo wiadomo, to jest taki pierwszy, taki początkowy odcineczek, więc w nim nie będzie jakoś pełno rzeczy typu content i tak dalej. Takich, wiecie, takich ciekawych rzeczy nie będzie w nim. O, postawmy sobie taką małą budkę. Tutaj to rozwalmy. Tu sobie zrobimy o takie, że tu będą drzwi.
Tu w rogu chyba będzie ten piec, a obok będzie skrzynka. Więc bierzemy ten piec, przekładamy piec tutaj i zrobimy sobie węgiel drzewny, bo węgiel drzewny nam się przyda ogólnie do, no wiecie sami do czego, no do tego, no. No żeby było więcej mięsa. No mamy tylko 7 steków na razie. No widzę, że to kolejne bajorko już jest. I teraz... O, to jest ogromne bajorko dość. To bajorko jest ciekawe też. Ale je łączyć chyba nie będę. Nie, nie będę go łączyć. Nie chce mi się łączyć. Tutaj to ładnie wygląda, nie chcę psuć tego ładnego terenu. Ten teren jest zbyt piękny na to, żeby go tak oto niszczyć. Tu mamy... Co będziemy mieli? Będziemy mieli balkon. Postawimy sobie balkon. I tutaj zrobimy tak. Patyczki. Ok, mamy dwa płotki. Kolejne dwa płotki. I tutaj postawimy chyba trzeci płotek. Chociaż... Nie, powiększmy to, powiększmy to, bo to wygląda brzydko. To jest brzydkie. Ten tutaj na razie jest brzydki. Zróbmy to tak i zróbmy to tak. I teraz będzie piękny. Że będzie bellissimo. Normalnie balsam na coś. Balsam na moje oczy. Okej, to nie jest balsamem na moje oczy. Nie wiem, jak to połączyć, więc zrobimy to tak. No to będą na przykład dziurki. No i sobie będą te dziurki. No to jest cały blok. Dalej zrobili z płotka cały blok. Minecraft, tyle siedzieliście w tej becie i w alfie i dalej nie ogarnęliście, że płotek nie jest całym blokiem, tylko pół blokiem. No dobra, chociaż można wejść w ten róg. No ale dobra, nie będziemy się tu pultać. <gasps> Krowa jest przy nas. Możemy krowę zamknąć. Oj, deszcz pada. No super. No, takiego obrotu akcji to się nie spodziewałem. A nawala po uszach? Niemiłosiernie. Okej. Kolejna deska. Oj, nie mamy desek. A pożyczę.
No dobra, trochę może ciszej już jest. Krówka, where are you? A, tu jesteś. To leć se na dół. Jak mi wejdziesz do domu, to ona chce wejść do mojego domu chyba. A wpuśćmy ją do domu. Wejdzie do domu? Ty, głupia. Nie, zaczęła robić te breakdance'a. Dobra, chyba musimy ją zabić. Chociaż? No, pa, pa, wlazła. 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 Wlazła głupia, co za głupia krowa. Koza chciałem powiedzieć, nie wiem czemu, ale co za głupie krówsko. No cóż, głupku, będziesz ze mną teraz mieszkać. Ty, a se nie myśl, że wyjdziesz. Tędy nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz. O Jezu, jak to brzydko wygląda. O Jezus Maria. O Boże święty, ja teraz to widzę, jak to brzydko wygląda. Czekaj, krowo. Nie wychodź. Nie wychodź. <laughs> Nie wychodź. To nie dla twojego... Nie możesz. <laughs> Nie wychodź. Stój tu. Co za głupia krowo. <laughs> Siedź tu. No co za głupie krówsko. No i co sobie myślałaś? Co, uciekniesz? Nie ma tak łatwo. Idę spać. <laughs> O Boże. Co za głupie krowy. Co za głupie to są zwierzęta. Nie wiem, krowy i wszystko. Wiesz, ty głupia jesteś taka. W ogóle czemu ta pogoda jest tak głośna? Można ściszyć tą pogodę? Czekaj, na przykład nie da się ściszyć pogody. Znaczy mogę ściszyć grę. A, przestało padać. Jezu, nie takie. Dobra, przestało padać, więc <laughs> jednak jest git już. Co to tam stoi? Halo? Ty, to nie jest. Wy też to tam widzicie? Bo to nie jest woda. I... Czekaj, krówko. Przygotujmy miecz na to. Co to jest? O, cholera, wy też to widzicie? Ja też to widzę. To zombie. <laughs> Aha, myślę, że co, że Herobrine jakiś? Herobrine'a nie ma w tej grze. Gdzie ty jesteś? O cholera.
Nie podejdziesz. A to też. No i tak się załatwia te sprawy. Okej, widzę, że już mamy 28,5 minuty, więc wracam do domku czym najprędzej i będziemy kończyć ten odcinek, ponieważ moim zdaniem to był świetny film i on zasługuje od was na łapkę w górę. Czy też jakby OG powiedzieli youtuberzy na 5 gwiazdek. Więc tak, wejdźmy jeszcze do tego domku. Do mojej krówki. Tu jest moja krówka. I właśnie ona wypełzła. Nie, nie wypełzła, ale ona próbuje. Ale ja jej na to nie pozwolę. Bo nie może. Więc tak. Są tu z tymi trzema tu pochodniami. Czterema. Z moją krówką, którą nazwiemy Ania. Krówka Ania jesteś od dzisiaj. Z moją krówką Anią żegnam się z wami. Jak widzicie, jestem Steve'kiem z pochodnią i żegnam się z wami w tym pięknym odcinku. Mam nadzieję, że będzie więcej takich oto materiałów z hardcora. Na przykład jutro może się pojawi. Nie jestem pewien. Więc ja żegnam was i moja krówka. Krówka, pokaż tu mordkę. Pokaż Rika. Ona się wstydzi. O, pokazała wam pół ryja. To jest moja krówka. To jestem ja. Pa, pa.